Witaj w kolejnym odcinku dotyczącym obsługi programu Artistic Digitizer. W dzisiejszym odcinku pokażę, na czym bazuje program, tworząc ściegi łączące między obiektami. Aby wprowadzić Was w to zagadnienie, przygotowałam dwa identyczne hafty. Jest to napis haftowanie. Jeden jest w kolorze czerwonym, drugi granatowym. Przejdę do symulacji haftowania i wtedy zobaczymy, jaka jest różnica między tymi haftami. I zobaczcie, w hafcie granatowym zdarza się, że litery nie są połączone ściegiem łączącym. Do wyhaftowania haftu granatowego maszyna będzie potrzebowała więcej czasu, ponieważ w tym hafcie będzie się częściej zatrzymywać i obcinać nitkę. Płynniejszy haft będzie ten, który zaraz zobaczycie, czyli czerwony. Ten zostanie przez maszynę wyhaftowany szybciej. Czyli tworząc haft musicie zdecydować, co jest dla Was ważniejsze, czy prędkość haftowania, czy efekt wizualny. I w oparciu o te dane wprowadzimy odpowiednią wartość. Haft, który teraz prezentuję, czyli ten wykonany w kolorze czerwonym, ma standardowe ustawienie programu. Oznacza to, że jeżeli obiekty, w tym wypadku litery, są bliżej jak 5 mm, to program będzie łączył je tym ściegiem łączącym, żeby haftowanie było płynne i możliwie szybkie. Natomiast tą wartość możemy w ustawieniach programu zmienić, tak jak ja to wykonałam w przypadku haftu granatowego. Dobrze, a więc teraz zobaczmy, w jaki sposób zmienić ustawienie programu i jak zmierzyć odległość między elementami. Z lewego menu wybieram miarka i zaczynam mierzyć. Przypomnę tylko, że przykład, który prezentuję, opiera się na literach, natomiast zasada działania dotyczy każdego obiektu. Odległość między tymi literami to około 2,3 mm. Aby zmienić wartość, na której opiera się program, klikam Narzędzia, opcję optymalizacji i tutaj mamy odległość do ucinania pomiędzy obiektami. Wartość ustawień fabrycznych jest to 5 mm.
A teraz pokażę Wam ustawienia w hafcie granatowym. Jak już pewnie się domyślacie, tutaj wartość będzie niższa i jest to 2 mm. Nową odległość do ucinania możecie zapisać jednorazowo dla haftu. W takim wypadku klikamy przycisk OK. Natomiast jeżeli chcecie, żeby program użył tej wartości do każdego tworzonego haftu, klikamy Zapisz jako domyślne. I wtedy, tworząc nowe hafty, program będzie uwzględniał wpisaną przez Was wartość. Natomiast zawsze możemy przywrócić parametry ustawień fabrycznych. Do tego celu służy przycisk Przywróć ustawienia fabryczne. Liczę, że ten krótki odcinek pomógł Wam zrozumieć, w jaki sposób program tworzy ściegi łączące i będziecie mogli w sposób świadomy zarządzać swoimi haftami, prędkością szycia i efektem wizualnym. Dzięki za uwagę. Cześć.